Cześć kochani, witam Was z samego rana. Taki pierwszy w sumie vlog. Postanowiłam zrobić taki materiał, jak wygląda dzień pracującego na etacie youtubera. Słuchajcie, w związku z tym, że połączymy ten odcinek z takim bardzo fajnym tematem, który wszyscy kochają, bo temat jedzenia jest na topie i porozmawiamy o holenderskim jedzeniu. Jak jedzą Holendrzy, bo Holendrzy rzeczywiście trochę jedzą inaczej i fajnie troszeczkę popowiadać o takiej innej kulturze. Pokażę Wam również, gdzie kupuję produkty od rolnika. Słuchajcie, mam w planie zrobić jeszcze stampot. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Jest godzina piąta, plan zrobiony jest na cały dzień, słuchajcie. Dlaczego melduję się e, tak wcześnie rano, bo w sumie jest noc, dlatego jestem tutaj w komórce, bo jest ciemno na zewnątrz. E, ponieważ od dłuższego czasu praktykuję takie wczesne wstawanie e, i zaczynam dzień spacerem. Długość spaceru tak trwa między dziesięć a trzydzieści minut, to tak naprawdę zależy, e, jaki był mój sen, bo też e, zaczęłam pilnować mojego snu i śpię minimum siedem godzin, tak najlepiej siedem piętnaście. Dlatego taki dzień zawsze zaczynam od spaceru. E, Mam wtedy więcej energii, e, nadrabiam zaległości, to co nie udało mi się zrobić dzień wcześniej, a mimo tego, że teraz e, czas pochłania mi dużo YouTube i po prostu przychodzę rano i montuję. Może Ciebie zarażę do takiego fajnego, aktywnego poranku z takim spacerem. Może być to naprawdę krótki spacer. Ważne, żeby po prostu wyjść z domu, bo jest tak rzeźko na dworze, bo te poranki jednak są zimne. Z rana umysł jest wypoczęty i bardziej efektywny, także bo dzieciaki jeszcze śpią. Zobaczysz, jak wygląda mój dzień w kraju wiatraków i obgadamy trochę Holendrów. Po spacerze zaczynam dzień od szklanki wody z solą i zapraszam do mojego gabinetu. Dzień już jest zaplanowany, mamy dzisiaj fajny dzień, w pracy mam krótki dzień, dzieciaczki są dzisiaj do dwunastej. E, także jadę do pracy na ósmą, odbieram dzieci o dwunastej trzydzieści, przyjeżdżamy. Mąż ma dzisiaj wolne, także przygotuje nam jakieś śniadanko. Temat będzie również połączony z holenderskim jedzeniem, także będzie to naprawdę bardzo ciekawy odcinek i zapraszam do oglądania.
dwunasta piętnaście, mówię hałdu i jadę y, odebrać dzieciaczki. Do szkoły mam też tak osiem minut rowerkiem, bardzo bliziutko tutaj domku. Także jadę odbierać moich łobuzów. Hello! Hello! My głodni, oj, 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 ale tutaj rarytaski mamy na śniadanko. Dobra.
Mam tosta.
Co jeszcze, Alan?
Tosta.
Kasperek?
Tapim.
Co robisz? Smacznego!
Smacznego. Smacznego.
Zjedliśmy śniadanko, mieliśmy z Alanem podjechać jeszcze do mleczarni, ale mieliśmy podjechać do mleczarni z Alanem rowerkami, ale kurczę, muszę zdążyć jeszcze na czternastą do biblioteki tutaj u nas w centrum. W bibliotece prowadzone są bezpłatne zajęcia niderlandzkiego, przychodzą wolontariusze i taki w sumie takie spotkanie trwa między czternastą a szesnastą, także z tego co pamiętam, kiedyś, kiedyś uczestniczyłam właśnie w takich wydarzeniach. Później długo, długo nie uczyłam się niderlandzkiego i trzeba się znowu wziąć i spiąć kupę i uczyć się dalej. Obiecaliśmy dzisiaj dzieciakom, że pójdziemy na kermis, także ten vlog będzie taki w sumie naprawdę bardzo interesujący. No i przy okazji zobaczycie, jak wygląda życie youtubera pracującego w Holandii. Zobaczycie, posłuchacie również ciekawostki tutaj holenderskie, jeżeli chodzi o jedzenie, o takie specjały holenderskie, bo mają, mimo tego, że kuchnia jest obrzydliwa, kuchnia jest obrzydliwa, niedobra i uważam, że nie mają swojej kuchni, ale mają jakieś tam swoje potrawy, które lubię i będę mogła polecić. Także słuchajcie, w sumie mieliśmy jechać rowerami, wzięłam szybko auto, tutaj w sumie mamy pięć minut do tej mleczarni, szybkie zakupy i wracamy. Dobra, jesteśmy już tutaj na miejscu. Dobra, słuchajcie, mleczko euro dwadzieścia litr. Teraz tak, tutaj mamy już butelkę kupioną i damy start. I tutaj przechowywać w temperaturze pięciu stopni i tutaj spożywać w ciągu trzech dni. Poczekaj, Alanek.
Mleko mamy kupione, idziemy do Jumbo. W Jumbo pokażę Wam gotowce, jakie e, kupują Holendrzy. Dzisiaj będziemy gotować z Alanem stampot. Stampot jest to takie danie jednogarnkowe, e, bardzo popularne tutaj w Holandii. Powiem Wam szczerze, że nigdy nie robiłam. E, są to na bazie właśnie ziemniaków. E, jeżeli chodzi o stampot, są różne rodzaje. E, my dzisiaj zrobimy stampot z mm, kapustą kiszoną i może z boczkiem. Zobaczymy jeszcze przepis i z tego przepisu zrobimy coś dobrego. E, chciałam Wam pokazać właśnie tutaj te wszystkie takie pokrojone rzeczy u nich. Zobaczcie, e, jak idą na łatwiznę. E, jeżeli chodzi tutaj o takie już gotowe e, potrawy, to e, są to rzeczy, które kosztują w granicach sześciu euro i tutaj możecie sobie wybrać bardzo dużo tego wszystkiego. Dosyć fajnie. Ja nigdy nie kupowałam takich gotowców, szczerze mówiąc. sześć euro kosztuje. Dalej mamy właśnie sałatki, ale sałatki to tak naprawdę wszędzie można już kupić. Co my tu mamy dalej? Jeżeli chodzi o makarony, to też różne rodzaje. Bami. Tutaj są jakieś właśnie, tutaj jest sam na przykład taki kurczak. Dalej mamy tutaj też ryże. Taki ryż kosztuje A taki ryż kosztuje pięć pięćdziesiąt. A tutaj pizza, lasagne. O, tutaj mamy też właśnie te stampoty, co będziemy robić. I to jest właśnie stampot z, z kapustą kiszoną i z boczkiem. I my takie też coś dzisiaj będziemy robić. Tutaj z andywią. I u Holendrów jeszcze jest tutaj takie bardzo znane. To jest takie bardzo szybkie danie i tutaj często Holendrzy jedzą. To są takie bułki z mięsem i to dajesz do mikrofalówki na e, chyba jedną minutę. E, zaraz zobaczymy. A nie, tutaj dajesz e, albo do piekarnika na pięć siedem minut, ale u nas to dają do, e, do mikrofalówki. E, dobra, jeżeli chodzi o przepis, to tak, potrzebujemy półtora kilo ziemniaków. Wczoraj kupowałam też u tego gospodarza, także takie młode będą ziemniaczki. E, kapusta kiszona pół kilo, to sobie wzięliśmy taką bio z, tutaj z przyprawami, ona kosztuje eurastka. E, o, kiełbasa, to musimy wyjąć z naszą taką swojską. I zapomniałam wyciągnąć boczku, ale tutaj już najwyżej tutaj kupimy. Dobra, taka właśnie apple tart, ja to uwielbiam i to jest naprawdę bardzo dobre. I jeżeli chodzi o stroopwafel, to są takie holenderskie specjały. Tutaj stroopwafel jest takim holenderskim specjałem, bardzo dobrym, polecam. I wezmę sobie to na spróbowanie, bo widać, że to jest taki trochę inny niż to, co my kupowaliśmy wcześniej. No, także, także wezmę sobie to.
Holandia rocznie robi około siedemset milionów ton sera, także mega dużo. E, dobra, jeżeli chodzi tutaj o takie mrożonki, to tutaj takim popularnym, e, takim specjałem holenderskim są te krokiety, e, które mm, nie smakują mi. E, najbardziej z tych wszystkich chyba lubię to e, Kaas Souffles. E, to jak już mam coś kupić, to tylko to. E, no i zobaczcie, no dużo tego jest. E, tutaj mamy też takie mm, specjały ich, e, są to te bitterballen. E, to są takie, to są takie ich kotleciki mięsne z panierką i z takim farszem w środku.
Bitterballen. Kupić, ja to bardzo lubię.
Tutaj te krokiety też, one to nie dla mnie, to nie są moje smaki, nie lubię tego. No i zobaczcie, no dużo tego jest wszystko.
A lubisz frikandele?
Frikandeli nie lubię, tutaj właśnie frikadelle też są popularne. One wyglądają tutaj tak. Alan to lubi. Zaraz zobaczymy, ile tu jest mięsa w ogóle. A niby siedemdziesiąt procent. Co do tematu jedzenia, dostałam namiar na sklepik. Tutaj jest sad i można kupić dobrej jakości jabłuszka i owoce. On jest otwarty w wtorki i w soboty. Także tutaj macie namiar. Tutaj macie jeszcze do wyboru taki inny sort, gorszy sort, jeżeli chodzi o jabłuszka, i one kosztują dziewięćdziesiąt centów za kilo. Tutaj macie soczki, jabłuszka, możecie sobie wybrać sort, czy większe, czy mniejsze, mandarynki. Tutaj mamy również winogrono. Można kupić jeszcze ziemniaczki, jajka. No i to wszystko. Kupiłam kilo ziemniaków, dwa kilo jabł-, dwa kilo jabłek, kilo gruszek, tutaj winogronko i soczek taki naturalny. I za wszystko dałam dwanaście euro. Zabieram się do gotowania. Będziemy robić stamppot, czyli najbardziej popularne danie w Holandii. Bardzo szybkie, bardzo sycące i szybko się robi i jest bardzo ekonomiczne. Tutaj w Jumbo lubię kupować takie kwiatuszki. One są dosyć tanie, bo kosztują pięć euro i powiem Wam szczerze, że one mi tak długo tutaj leżą, także polecam jakby co, kwiatki z Jumbo. Kupuję czasami w Lidlu, ale powiem Wam szczerze, że dwa trzy dni i to mi wszystko usycha. Te się jeszcze utrzymują i kosztują tylko pięć euro, a zawsze ładniej w domu, jak jest kwiatek żywy.
Godzina szesnasta, chwilowo usiadłam, żeby Wam chociaż troszeczkę poopowiadać. Zrobiłam sobie kawę i próbuję tego stroopwafla, którego kupiłam w Jumbo. Powiem Wam szczerze, że nigdy nie kupowałam, bo on jest świeżo zrobiony. Tu jest normalnie termin przydatności do dwudziestego dziewiątego marca. On e, już, <laughs> już ekipa już zaczęła konsumować, e, ale naprawdę jest bardzo dobry. Prawdziwy Holender to ten, który przypłynął ze Szkocji wpław dla oszczędności. Dużo mówi się o Holendrach, że są skąpi, że są oszczędni, że są, że to są Żydzi, że dla nich najważniejsze jest, najważniejsze jest oszczędzanie. Powiem Wam moją opinię, ja też jestem taką osobą, która stara się nie oceniać, tylko po prostu zaakceptować, no bo to nie ja jadam gówna za przeproszeniem, a uważam, że większość Holendrów je niezdrowo. Pracuję w małej holenderskiej firmie i rzeczywiście jadamy tam wspólne śniadania na kantynie. No i rzeczywiście, jeżeli chodzi o Holandię, i tutaj też byłam zaskoczona, ale ja też może się przyzwyczaiłam do tego, że w ciągu dnia Holendrzy jedzą suche jedzenie. I na początku mnie to troszeczkę irytowało, no bo no, inna kultura żywieniowa. No my Polacy jemy inaczej, Holendrzy jedzą inaczej. I na początku się troszeczkę obawiałam, bo ucierpią na tym też nasze dzieci. Szczerze, szczerze powiedziawszy, byłam troszeczkę zestresowana, bo jak Alan poszedł do żłobka, to tak naprawdę musiał wytrzymać cały dzień na suchym jedzeniu. Dziecko się rozwija, no to jednak brakowało mi takiego pełnego żywienia. Czyli żeby dziecko próbowało różne smaki, czyli na przykład tutaj nie ma obiadów, tak jak na przykład w przedszkolach w Polsce, że dzieciaki mogą próbować tam jakieś zupki, tutaj jakieś tam kotlecika, tutaj jakiś makaron. Tu w Holandii cały dzień dzieciaki jedzą suche jedzenie. Krakersy, jakieś tam wafle ryżowe. No i to nie są takie pełnowartościowe posiłki. No i tutaj byłam bardzo zaskoczona i taka trochę mm, smutno mi było, bo no jednak chciałabym, żeby to dziecko tak w ciągu dnia jadło jakieś tam wartości. Jeżeli chodzi o samo porównanie, Holendrzy jedzą ciepły posiłek wieczorem, czyli wracają z pracy, rodzina siada przy stole, celebrują ten czas po pracy i rzeczywiście jedzą wtedy ciepły posiłek. Ja do tego nie mogłam się jakoś przestawić i może na początku trochę długo komentowałam i no nie byłam z tego faktu zadowolona, bo Alan, który chodził do przedszkola, też nie jadł ciepłego posiłku, bo jadł te suche jedzenie. Także tutaj byłam zaskoczona, zniesmaczona.
Z takich ciekawostek i takich śmiesznych sytuacji, no bo pracuję w malutkiej holenderskiej firmie. Jeżeli chodzi o Holandię, Holandia nie ma swojej kuchni, nie ma jakiejś tam bogatej kuchni i jestem też zdziwiona, no bo jest to kraj rolniczy, mają dostęp do morza, także no mogliby się troszeczkę bardziej postarać i wymyślić jakieś takie bardziej wykwintne potrawy, no jednak one są proste, są tłuste, niedobre, za przeproszeniem, no ja tego nie jem. W Jumbo pokazałam Wam właśnie tam niektóre te mm, rzeczy. Dzisiaj będziemy próbować stamppot, bo właśnie się gotuje. No i powiem Wam szczerze, że mm, ciężko mi oceniać i nie będę oceniać Holendrów, że są skąpi i oszczędni. No mają jakby swoją jakąś taką mentalność, ja bardzo ich lubię. Bardzo ich lubię za to, że oni są tacy wyluzowani i mają dystans. Oni tam jakoś się nie przejmują tym, że jedzą ten chleb z serem cały dzień, tak? Bo oni tego sera jedzą bardzo dużo. Średnio Holender spożywa około dwadzieścia pięć kilo sera w ciągu roku. Jeżeli chodzi o jedzenie, jest rzeczywiście jest trochę specyficzne, nie są to dobre jakieś tam produkty, które mi smakują. Najbardziej, co mogę powiedzieć, to smakuje mi właśnie stroopwafel. E, bardzo lubię również te oliebollen, są to takie pączki, e, można je kupić czasami w takich budkach e, w centrum, e, jak są też churrosy, albo właśnie w okresie świąt można kupić te oliebollen. Jeżeli chodzi o takie holenderskie specjały, bardzo mi smakuje jeszcze ten kibbeling, e, jest to dorsz właśnie w panierce, smażony na głębokim oleju. Ja to też bardzo rzadko jem, bo staram się troszeczkę mm, jeść zdrowo. Holendrzy bardzo lubią cukier też, te wszystkie ciasta są naprawdę bardzo słodkie i taką ciekawostką, Holendrzy, uwielbi-, Holendrzy uwielbiają lukrencję. I też statystycznie średnio w ciągu roku Holendrzy spożywają trzydzieści dwa miliony kilogramów lukrencji. Lukrencja to są te takie cukierki z anyżem, albo na przykład te żelki Haribo takie, takie ciemne, takie czarne. Ja to też nie bardzo lubię. A przypada właśnie na osobę dwa kilo w ciągu roku, także uwielbiają właśnie lukrencję. E, lubią słodkości, te wszystkie ciasta są naprawdę dla mnie za słodkie. E, I co jeszcze śmieszne, Holendrzy właśnie jedzą ten boterham, czyli kanapkę z takimi, taką posypką czekoladową. Mm, powiem Wam szczerze, że nigdy nie widziałam na kantynie żadnej osoby, która to je. E, czasami Alan mi mówił, że w przedszkolu tam właśnie jedzą tą, ten chlebek z posypką. No i powiem Wam szczerze, że nie, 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 to nie dla mnie i nie wiem w ogóle, kto to je i kto to lubi. Uważam też, że my Polacy bardzo dużo tego jedzenia kupujemy, bardzo dużo wyrzucamy jedzenia, także e, można też się troszeczkę więcej nauczyć od Holendra. Dobra, ziemniaczki są już gotowe.
Tutaj boczek jest już usmażony i mamy kapustkę. To wszystko musimy pomieszać. Dobra, słuchajcie, stampot mamy gotowy. Ziemniaki, boczek, kapusta. Teraz tak, czy wy jedliście w przedszkolu albo szkole taki stampot?
Nie.
Proszę powiedzieć, czy jest dobry. Dobre, nie? Powiem wam, że wyszło naprawdę super. Kiełbasa na to jeszcze i naprawdę dobry obiadek. Mm. Lekker! Gdzie jedziemy?
Na kermis.
Co będziemy tam robić?
Będziemy się bawić.
Bawić się będziemy. Weź salto, salto! Największa atrakcja to tutaj ten młot. I on kosztuje siedem euro. Także spoko cena moim zdaniem. Dobra, weźmiemy sobie coś dobrego.
Ja, ja, één of twee jaar.
No i tutaj są właśnie te oliboli. My sobie weźmiemy. Jaro chcesz? Tutaj Jaro sobie wziął Dubaj, olibol. A ja sobie wzięłam normalnego. Lekker. <laughs> Jeżeli chodzi jeszcze o specjały, tutaj mamy jeszcze haring. To jest taki śledzik podawany z cebulą. I tutaj macie właśnie ten kibeling. To jest ten dorsz smażony na głębokim oleju. Jest bardzo smaczny. No bałbyś się! Ta atrakcja za mną kosztuje sześć euro, ale jednak Alan jest za mały, od metra czterdzieści. I kupiliśmy tu bilety. I kupiliśmy tu bilety, idziemy. Boisz się?
Nie!
Nie?
Nie!
A na tym byłam kiedyś.
Ready, Alan? Dobra, będzie grubo. Matka dawno tak nie szalała. Daliśmy radę. Powiem wam, że już się nie nadaje do takich rzeczy. Po urodzeniu dwójki dzieci ten błonik już tak zwariował, że to już nie dla mnie. Alan, jak tam?
A moje usta poszły tak do... Poszły tak, jakby prawie spadł.
No, było śmiesznie, było wesoło, pojedliśmy, e, pobawiliśmy się, także serdecznie polecam, jeżeli w waszej miejscowości jest kermis, zobaczycie w ogóle, jak wygląda kermis tutaj w Holandii. E, Jest dobra zabawa, ceny też są fajne, bo nawet ta atrakcja kosztowała tylko cztery euro e, i było dosyć długo, bo myślę, że około minimum pięć minut e, to trwało, były trzy podejścia, było bardzo wysoko. E, Także słuchajcie.
Wyżej od domu! Wyżej od tego domu nawet!
No, słuchajcie, kończymy tę imprezę. Mam nadzieję, że e, podobał wam się materiał. E, Dajcie komentarz, dajcie łapkę w górę, subskrybuj przede wszystkim kanał e, i widzimy się w kolejnym nagraniu. Cześć! Dzień dobiega końca, kochani. Dzieciaki już poszły spać. Mam teraz jeszcze taką chwilę dla siebie, mój czas wolny, który spędzam przed komputerem i montuję wam film. Słuchajcie, jestem w trakcie montażu filmu z Maroka, bo nie wiem, czy wspominałam, na pewno wspominałam. Mieliśmy piękną podróż do tego kraju. Podróż trwała osiem dni, była to cudowna wyprawa. Zwiedziliśmy piękne miejsce nad oceanem, wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO Essaouira. Udało nam się wejść na najwyższy szczyt Afryki Północnej, na Toubkal, który ma niecałe cztery tysiące dwieście metrów nad poziomem morza. Udało nam się zobaczyć piękną pustynię Merzouga. Także to był piękny czas i serdecznie zapraszam na serię tych odcinków, bo był to bardzo budżetowy wyjazd i Maroko był wyjazd budżetowy. W filmiku opowiem koszty wyprawy, co zobaczyliśmy, atrakcje. Także była to wspaniała przygoda, jak przepiękny sen. Puszczę Wam teraz intro pierwszego odcinka. Dajcie znać serdecznie w komentarzu, co myślicie, czy Wam się podoba. No i przede wszystkim, jeżeli nie chcesz ominąć, jesteś ciekawy kolejnych materiałów, daj koniecznie komentarz i subskrybuj kanał. Jeszcze raz bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!
Maroko to kraj o niezwykłym uroku. To fascynująca podróż w nieznane. Od pierwszego momentu poczułam się jak w zupełnie innym świecie, pełnym tajemnic i przygód. Ta podróż to jak wymarzony sen. Budzisz się z nowym bagażem doświadczeń, odkrywając piękne miejsca i kulturę tego kraju. Zapraszam Cię na podróż, o której nigdy nie zapomnę, a może dla Ciebie będzie inspiracją do zaplanowania. Na kanale pojawi się seria trzech odcinków z Maroka. W trakcie tej podróży zobaczysz pustynię Merzouga, jak zaplanować wejście na najwyższy szczyt Afryki Północnej Toubkal. Pospacerujemy w najpiękniejszym miasteczku nad oceanem. Zapraszam na pierwszy odcinek, przystanek Essaouira.